przypadku grypy czy przeziębienia i często myć ręce. Czy osoba nie mająca objawów może przenosić nowego koronawirusa COVID dziewiętnaście? Nowy koronawirus przenosi się poprzez kichanie i kaszel. Jak dotąd wydaje się, że przenoszenie wirusa przez osoby nie mające tych objawów odgrywa minimalną rolę. Wirus przenosi się z człowieka na człowieka podczas kaszlu lub kichania. Im bardziej ktoś jest chory, tym większe ryzyko, że kogoś zarazi. Kichając i kaszląc, chory uwalnia wirusa przez nos, gardło lub płuca. Wirus dostaje się do powietrza w postaci małych kropelek. Inne osoby, które wdychają te kropelki lub przenoszą je na rękach do ust, nosa lub oczu, mogą zarazić się wirusem. Jeżeli ktoś nie ma objawów choroby, takich jak kaszel czy kichanie, nie przenosi koronawirusa. Czy okres inkubacji może znacznie przekraczać czternaście dni? Szacunkowy okres inkubacji od dłuższego czasu pozostaje na stabilnym poziomie. Został on oszacowany na podstawie danych pochodzących od wielu pacjentów. Wynosi od dwóch do dwunastu dni, dla bezpieczeństwa zakłada się czternaście. W przypadku zgłaszania dłuższego okresu inkubacji może być tak, że pacjent w tym czasie miał niewykryty kontakt z osobą zarażoną, co sprawia, że okres inkubacji wydaje się być dłuższy. Czy nowy koronawirus może przenosić się na pieniądzach? Ryzyko zarażenia się za pośrednictwem pieniędzy jest bardzo małe. W Chinach prawdopodobnie odgrywa bardzo niewielką rolę w rozprzestrzenianiu się choroby. Jednak chiński rząd robi wszystko, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się wirusa, dlatego podejmuje również działania w tym zakresie. Jeśli chodzi o przesyłki z Chin, ich transport trwa kilka dni. Nawet gdyby zostały zainfekowane koronawirusem, nie przetrwałby on podróży. Dlatego zamawianie przesyłek z Chin jest bezpieczne, ponieważ nowy koronawirus może być przenoszony na rękach. Ich częste mycie jest dobrym sposobem na zapobieganie rozprzestrzenianiu się choroby. Jak długo nowy koronawirus może przeżyć poza organizmem? Wirus potrzebuje człowieka lub zwierzęcia, aby przetrwać i się rozmnażać. Poza organizmem nosiciela może przeżyć przez krótki czas. Na razie nie wiadomo, jak długo dokładnie. Jak szybko można wyzdrowieć po zakażeniu? To zależy od tego, jak ciężkie są objawy. Osoby, u których wystąpiły lekkie objawy, wracają do zdrowia szybciej, w ciągu kilku dni. Osoby wymagające hospitalizacji potrzebują więcej czasu, nawet kilku tygodni. Jaka jest oficjalna nazwa nowego koronawirusa? Istnieje kilka rodzajów koronawirusa, nazwane tak, bo wyglądają jak korona z łaciny. Znane przykłady to MERS i SARS. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w Chinach powstało ognisko nowego koronawirusa. Międzynarodowy Komitet Taksonomii Wirusów I C T W nadał temu wirusowi nazwę SARS-CoV dwa. Została ona wybrana, ponieważ wirus należy do rodziny koronawirusów SARS. SARS oznacza ciężki ostry zespół oddechowy. Oficjalna nazwa choroby wywołanej przez tego wirusa to COVID dziewiętnaście. Taką nazwę nadała jej Światowa Organizacja Zdrowia. Liczba dziewiętnaście odnosi się do roku, w którym choroba została odkryta. Co wiadomo na temat możliwości zakażenia w okresie inkubacji choroby?
Nowy koronawirus przenosi się poprzez kichanie i kaszel. Jak dotąd wydaje się, że przenoszenie choroby w okresie inkubacji, czyli przed wystąpieniem objawów, odgrywa bardzo niewielką rolę. Wiadomo jednak, że im ciężej chory pacjent, tym bardziej przyczynia się do rozprzestrzeniania wirusa. Jak groźny jest nowy koronawirus COVID dziewiętnaście? Ze wszystkich zidentyfikowanych pacjentów zakażonym nowym koronawirusem u około siedemnastu procent występują poważne objawy. W nadchodzących miesiącach ten procent może ulec zmianie. Możliwe, że obecnie identyfikowani są tylko najciężej chorujący pacjenci. Nowy koronawirus jest przyczyną śmierci około dwóch procent pacjentów. Są to głównie osoby starsze i osłabione przez inne choroby. Czy istnieje lekarstwo na nowego koronawirusa COVID dziewiętnaście? Na razie nie istnieje lekarstwo zwalczające nowego koronawirusa. Terapia ciężej chorych osób polega na łagodzeniu objawów. Na przykład lekarze podają tlen osobom, które mają duszności.